Ale wam ostatnio mieszam na kanale, dobrze, że jestem moto-youtuberem, a nie na przykład kucharzem. Oj, gdybym tak wam mieszał w kuchni, to chyba byście z kibelka nie schodzili. Na szczęście mieszanie, jeśli chodzi o motoryzację, jest bardzo pozytywne, chociaż akurat w komentarzach czasami też pojawi się trochę sraczka. Dziś bardzo ważny samochód, w zasadzie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale już nie można go zamówić. Mały urwis z segmentu A, włoska, stylóweczka. No ogólnie ten model w takiej cywilnej wersji, w wersji w ogóle fiatowskiej, powstał oj, kilkanaście lat temu. Wciąż auto wygląda bardzo atrakcyjnie, no tym bardziej, że nie jest to Fiat, a Abarth. Dziś przyjrzymy się tej maszynie z bliska, trochę wam o niej poopowiadam oraz później wybierzemy się też na taką szybciuteńką wycieczkę za granicę. Abarth sześćset dziewięćdziesiąt pięć Competizione. Pod maską stuosiemdziesięciokonny jeden cztery T-Jet, ponadto zautomatyzowana skrzynia biegów i jest to spalinówka. Jeszcze. No sorry, ja nic nie mam do samochodów elektrycznych, sam przecież jeżdżę, ale jeśli chodzi o Abartha, no jak usłyszałem dźwięk, jaki będzie generował Abarth elektryczny, myślałem, że to żart. Tym bardziej, że Abarthy spalinowe, takie jak ten, mają przecież różne rodzaje wydechów. No tutaj akurat mamy wydech Rekord Monza. Wiecie, elektryczny Abarth na pewno będzie niesamowicie elastyczny, będzie fajnie przyspieszał i tak dalej, będzie miał niższy środek ciężkości. Ale z Abarthami jakoś tak kojarzą się te wszystkie szarpnięcia, ryk, wibracje i tak dalej. Patrząc tak obiektywnie, no sam nie wiem, troszeczkę chyba szkoda. Jeśli chodzi o ten wóz, to takie Abarthy powstały na bazie Fiata pięćset, były Abarthy pięćset, później e, zmieniono po liftingu troszeczkę nazewnictwo, Abarth pięć dziewięć pięć, tutaj mamy Abartha sześć dziewięć pięć, także jak na Abarciki jest to dofaszerowaniec. Proszę bardzo, emblemacik Competizione. To jest dowód, że właśnie Abarth sześć dziewięć pięć pochodzi od Fiata pięćset. To mnie zawsze ciekawi, taki brak konsekwencji troszeczkę, chociaż mogłoby być tutaj pięć dziewięć pięć czy sześć dziewięć pięć, ale jest pięćset. Samochód maleńki, ale naprawdę szalony, trzysta sześćdziesiąt sześć centymetrów, masa własna tysiąc siedemdziesiąt pięć kilogramów. I mamy tutaj zautomatyzowaną skrzynię biegów M T A. Kiedyś podobny Abarcik pojawił się u mnie na kanale, była to wersja e, pięć dziewięć pięć elaborabile bodajże. No tutaj coś trochę, troszkę takiego bardziej rasowego jakby.
Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Zderzak z tyłu jak najbardziej rasowy. Tutaj są prawdziwe otwory. Wydech. Rekord Monza, tak jak powiedziałem, ale były trzy generacje tego wydechu. Wiecie, mi Abarthy się bardzo podobają i czasami lubię sobie po prostu e, podrążyć ich temat. Jeśli chodzi o te wydechy Rekord Monza, proszę, tak można je poznać w najnowszej wersji, są one pionowe, chociaż wcześniej, przykładowo pięć dziewięć pięć Pista, kiedyś była taka, kiedyś był taki Abarcik, dość tani, ale też fajny. Miał też rekord Monzę, ale te końcówki wydechów były po prostu poziomo. Też były cztery prawdziwe końcówy, ale poziomo. Wydech jest na przepustnicy elektrycznej. E, po lifcie, ale gdy był on poziomy, też była jeszcze przepustnica, a przed liftem chyba po prostu klapeczka tam się względem obrotów e, regulowała. Przed liftem też kiedyś tutaj nie było emblematów. No to jest przecież, kurczę, ostatni wypust właściwie. Ten egzemplarz ma tysiąc sześćset kilometrów najechane, jest praktycznie dotarty i dzisiaj będzie leciał na próbę autostradową. Mamy tutaj takie żółte wstaweczki. Jeśli chodzi o takie modyfikacje, no za wiele ich tutaj nie było, ale dodana została tutaj taka włoska flaga i ten napis standardowo jest po prostu czarny, z czarnego plastiku. Jest taki grill, ale właśnie we wzór Abarth. Ten napis został pomalowany na żółto. I był to bardzo dobry pomysł. Wszystkie wloty, jakie tutaj widzimy, są prawdziwe, z tymi włącznie. Tutaj jest taka LEDowa ramka, światła do jazdy dziennej. Tutaj ksenony. W ogóle jeśli chodzi o kasę, cena takiego egzemplarza, tego dokładnie, według konfiguratora wynosiła jakoś sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. Jeśli chodzi o hamulce, no to mimo iż jest to segment A, mamy tutaj cztery tarcze. Proszę bardzo. Nawet tutaj są nawiercane, a z przodu natomiast nawiercane i wentylowane. Takie oto felgi. To jest competizione, panie. O, Abarth, hamulce Brembo, Michelin Pilot Sport trzy, a jeśli chodzi o rozmiar, siedemnastocalowa felga, całkiem duża, dwieście pięć na czterdzieści, żółte lusterka, no klameczki są polakierowane, nie jest to taki do końca normalny czarny plastik, jak przykładowo tutaj, ale jest to jakby polakierowane tak jak tutaj ten wewnętrzny element. Pierwszy raz widzę, żeby dekor wewnętrzny był spójny z klamką z zewnątrz, ciekawe. Z tyłu wylot po środku też jest prawdziwy, taka dokładeczka żółta. No jak się patrzy na ten samochód, to aż się morda cieszy. Taka zabaweczka, chociaż z drugiej strony zabaweczka ze szperą. Chociaż w sumie możemy się pobawić tym samochodem całkiem fajnie, także wszystko jest spójne. Dość duży spoiler, taka lota. Emblemat, jak i ta cała listwa z napisem w ogóle pięćset ponownie. Też to nie jest taki normalny, czarny, ordynarny plastik jak tutaj. Tutaj to jest przecież normalna sprawa. Tylko to jest tak jak na klamce, tak jak ten dekor wewnętrzny. Ciekawe, po prostu tak tutaj jest. Nie wiem, czy to może Żeby przypominało troszeczkę nawiązanie do asfaltu może. Bagażnik duży nie jest, ale nie to się liczy w Abarcie. Ważne jest to, że tutaj możemy na przykład sobie przewieźć zakupy. Maleńka półeczka z tyłu. Zajrzyjmy do środka. No, klamka i zamek, wszystko ok, tylko tutaj troszeczkę tak blaszano, ale segment A, norma. Ma tutaj być trochę tak surowo przecież. No. Ja mam prawie dwa metry wzrostu, zwróćcie uwagę, jaki ten samochód jest wysoki dosyć. Mimo iż przecież jest tutaj obniżone zawieszenie, mamy tutaj zawias koni, no same takie firmowe rzeczy. Proszę, fotele, takie w zasadzie kubełkowe, Sabelt, są one karbonowe i to jest normalnie prawdziwy karbon. Tutaj jest regulacja pochylenia tylko i do przodu, do tyłu. Boczek drzwiowy, jasna sprawa, że jest twardy. Powinien być przynajmniej twardy. Proszę, pala, parasoleczka tutaj Abartha. Zostałem dzisiaj wyposażony w różne takie akcesoria. Tutaj taka ekoskórka. Ten cały element jest miękki i spoko, bo tutaj łokieć sobie opieramy. Oficine Abarth. Włoskiego niestety nie znam. Wiem, co to znaczy ciao i buongiorno. Nie, no nakładeczki aluminiowe z emblematami Abartha. Foteliska to jest naprawdę gruba sprawa, ale zdecydowanie nie dla grubszych dup. Abarth, to jakbyśmy sobie pasy inne chcieli zamontować. No tak jest tutaj troszeczkę surowo i tak właśnie ma być. Ta skórka jest taka przyjemna w dotyku, całkiem spoko. Pewnie jest to eko skórka, chociaż nie wiem. Tu po środku materiał, czerwone przeszycia, w ogóle kilka jest tutaj takich czerwonych emblematów. Myślę, że to jest inspirowane tym, że po prostu znaczek jest żółto-czerwony. Mamy też włoską flagę i biały napis, ale żółto-czerwony, no i co? Z zewnątrz żółte wstawki, pasy też żółte, tutaj czerwone. Beats Audio, proszę Państwa. Tak w ogóle tutaj mieści się prawie dwumetrowy petrolhead. Nie mamy tutaj panoramicznego dachu i w zasadzie, jeśli chodzi o Abartha, to spoko, bo samochód jest lżejszy, ale też wyższa osoba się tutaj lepiej mieści, po prostu. No siedzi się tutaj troszeczkę wyżej, ten tunel, tak jakby konsola centralna bardziej, też tutaj troszeczkę tak wystaje, jest wąsko. No i kierownica mogłaby się troszeczkę dla mnie wysunąć, no ale mówię, ja mam nienormalny wzrost, niższa osoba się tutaj jak najbardziej odnajdzie. W ogóle kierownica jaka zajebista. Zobaczcie, karbon, skóra perforowana, Alcantara, ponownie karbon, bardzo, bardzo grubo. To ci Abarcik szalony, podcięcie bicepsy. Oczywiście jest ona multifunkcyjna i tutaj mamy manetki. Akurat teraz zmiana biegów zabroniona. Zmiana biegów niedozwolona, brzmiałoby troszeczkę delikatniej, ale zabroniona, Abarcik ostry. Gnojek wściekły. Widok z perspektywy kierowcy.
Kabina jest tutaj wąska. No ogólnie czujemy, że siedzimy po prostu w takim malutkim, wesołym samochodziku. Deska rozdzielcza może jest z twardych plastików raczej. Jest znowu ten jakby taki, jak papier ścierny mi się to kojarzy troszeczkę. Ten ma fakturka, kolor i tak dalej. Ale myślę, że ta deska rozdzielcza ciężko, żeby się znudziła. Taka jakby wysoka, grubiutka. Jaki tunel, jaki ten, jaki daszek jest. Chyba wcześniej w tym Elaborabile, jak kiedyś prezentowałem, był on z ekoskórki. Tutaj jest Alcantara. Zegary L C D, zależnie od trybu, no to mogą one tak wyglądać. O, teraz tryb sportowy. Tutaj się naciska Skorpiona. I cyk, co tutaj jest? Tryb. No, tak to wygląda. Tutaj doładowanie. Proszę bardzo. Tak troszeczkę dłużej schodzi z obrotów ten samochód. O, system multimedialny Uconnect. Nie jest to system najnowszej generacji, ale jest użytkowy. Nawet sobie tak całkiem płynnie chodzi. Takie lekkie lagi ma, ale proszę. Nawigacja, trip, no to wszystko tutaj jest jasne. Ustawienia, telefon i Uconnect. Widzę, że tutaj jak się przytrzyma taką ikonę, no to można sobie ją przenieść do paska menu. Tutaj na dole taka lekka personalizacja. Ciekawe, czy tutaj jest Android Auto na przykład. No nie wiem, nie będę szukał, nie to w Abarcie aż tak się do końca liczy. Proszę. Czapeczka abartowska, też oryginalna. Klimatyzacja automatyczna, jednostrefowa, T T C. To jest dość ważny przycisk tutaj. Proszę, tutaj mamy informację. Domyślnie jest on wyłączony, ale możemy go sobie włączyć. T T C to Torque Transfer Control. Także można powiedzieć, jest to po prostu system kontrolujący sposób transferu momentu obrotowego. Także elektryczna szpera warto sobie włączyć, jeśli chcemy poszaleć. Zawsze jeździłem manualami, tymi Abartami. Cyk. Tutaj nie. Tutaj jest płasko, taki panel. No i co, nie ma tutaj P, bo jest to skrzynia manualna, ale zautomatyzowana. Jak chcemy ruszyć, to wciskamy sobie jedyneczkę. No, już słyszymy, tam cyknęło. Tutaj jest tryb, czy manualna e, zmiana biegów, czy automatyczna. Emblemat Abarta. R to wsteczny i N no to luz. Trzeba też oczywiście uważać, bo jeśli włożymy sobie luz i nie zaciągniemy ręcznego, no to auto może nam zjechać z górki. Ręczny jest normalny, bardzo miękka skóra, można powiedzieć taki analogowy. Tunel środkowy jest symboliczny, nie ma podłokietnika, za to są dwa uchwyty na kubki tutaj i dwa tutaj. Porty U S B, miejsce na telefon.
Proszę. Coś takiego. Myślę, że to spełnia swoją funkcję. Nawet w moim przypadku jest tutaj dość sztywno ten telefon. I schoweczek plastikowy, ale opada miękko. Jest cały twardy, taki całkiem spory. Mamy też tutaj czarną podsufitkę. Tutaj nie ma lusterka. Tutaj jest lusterko bez podświetlenia. Ma być tutaj troszeczkę surowo, zajrzyjmy pod maskę. Tam są bardziej interesujące rzeczy. Otwieramy. Cyk. No mamy tutaj taki mały patyczek, ale jest to normalna sprawa w takim samochodzie, w tym segmencie. Silniczek maleńki, ale naprawdę mocny. jeden cztery T-Jet. Wcześniejsze Abarthy, które testowałem, bo już dwa były na kanale kiedyś dawno temu i właśnie ten Elaborabile. Były one na turbinach I H I mniejszych. Tutaj mamy Garretta. No jest to mocniejsza odmiana. sto osiemdziesiąt koni mechanicznych, dwieście pięćdziesiąt niutonometrów w serii. Ej, tysiąc siedemdziesiąt pięć kilogramów, sto osiemdziesiąt koni mechanicznych. I w ogóle przy tych rozmiarach, no to tutaj zupełnie inaczej się odczuwa przyspieszenie, niż byśmy pędzili jakimś większym samochodem. Jeśli mamy tutaj manualną skrzynię biegów, to pierwszą setkę ta maszyna osiągnie w sześć i siedem sekundy, przynajmniej takie są deklaracje producenta. Jeśli chodzi o wersję skonfigurowaną, o egzemplarz skonfigurowany z półautomatem, to sześć dziewięć do setki, prędkość maksymalna dwieście dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Mogłoby się wydawać, że przy tej masie własnej stu osiemdziesięciu koniach mechanicznych ten samochód, yy, będzie w stanie rozpędzić się do wyższej prędkości, jednak nie wiem, jak tutaj szczerze mówiąc jest z aerodynamiką. Auto jest małe, w sumie wysokie, ale wąskie. No nie wiem. Deklaracja dwieście dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę i wiem, że będę starał się za chwilę pojechać troszkę szybciej. Myślę, że możemy przenieść się na parking przed przejściem granicznym w Kołbaskowie. Jesteśmy na miejscu, palmy tego małego bączka i przy tym soundcheck. No powiedzenie mały, ale wariat idealnie się tutaj skomponuje z tym samochodem. Zresztą zobaczycie, co się będzie działo na próbie autostradowej. Właściwie ja się domyślam, jak będzie samochód, e, szedł, ale wiecie, dwieście dwadzieścia pięć wpisane. Od razu skorpionika tutaj wciśniemy. Ręczny i patrzcie, wrzuciłem sobie jedynkę i auto nie rusza. Dopiero jak wcisnę gaz, to będzie jechało. To jest taka różnica między automatem a półautomatem.
No i dobra. O kurczę, właśnie. A raceboxik? Co tam na przejściu granicznym w Kołbaskowie? No tutaj jakieś takie auta. No tam B M eczka jaka fajna czeka na próbę autostradową. Myślę, że możemy cisnąć. Trochę osób jest, zobaczymy jaki będzie wiatr. No tutaj wiatr myślę, że będzie dość istotny. Też chyba tam na próbę autostradową się pan szykuje. Gdzie podłącza telefon. A wrzucimy jeszcze tutaj T T C. <laughs> No. I tak to wygląda. Bardzo ładnie się tutaj można włączać do ruchu takim autem. Pięknie. Okej, ograniczenie do osiemdziesięciu. Wszyscy nas wyprzedzają, bo w sumie nikt tutaj prawie nie przestrzega tego ograniczenia. Eee, mijamy przejście graniczne w Kołbaskowie. I teraz, czy będziemy jechać z wiatrem, czy pod wiatr? Pod wiatr w stronę Berlina. No to nie wiem. Prędkość maksymalną w takim razie na zawrotce sobie zrobimy. Tak coś mi się wydaje. Chociaż zobaczymy, jak będzie szło. Jeśli chodzi o pracę e, tej skrzyni biegów, czuć, że jest to półautomat, zmienia tak biegi, no tak jakby manualnie byśmy po prostu zmieniali, ale fajne są redukcje, całkiem szybkie, chyba nawet szybsze niż e, w automacie normalnym. No i dobra, i co? Będzie tutaj sto dwieście? Niemiecka strona, odcinek bez ograniczeń. Nie. No, ja myślałem, że pan tutaj wyjedzie, ale nie wyjechał. Dobra, pociśnijmy tutaj trochę. O, pod wiatr, pod górę. Auto normalnie przyspiesza. Przekłamanie z siedem kilometrów na godzinę. No dobra. Jak na razie dwieście dziesięć, tutaj wyprzedzanko. Myślę, że widzimy się za chwilkę. O, jeszcze tutaj audica do wyprzedzania. Nie, no i nie wyzerowałem zużycia paliwa. Zaraz to zrobię.
No, prędkości obrotowe. Teraz mamy najwyższy bieg. No widzicie, to przy takich stu kilometrach na godzinę licznikowych mamy dwa tysiące pięćset czterdzieści jeden. Dawaj, Corsando, dawaj, Corsando, zjeżdżamy. Nie, Corsa ambitnie tutaj kempingowca będzie wyprzedzać. To już się bujnęła, sto dwadzieścia licznikowych gdzieś jedzie. Przy stu dwudziestu trzy tysiące trzydzieści sześć obrotów. Ole tutaj pyrgnęło z tyłu. No i znowu pyrgnęło. Eee, tak sobie tutaj popierduje. W ogóle jakie ciśnienie. jeden siedemdziesiąt sześć bara. No luźny Ryszard w takim fiaciku, yy, pół fiaciku, Abarcie jest gdzieś do stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Później, no to już tutaj jest w zasadzie grubo, ale nie tak tragicznie. Proszę. Jeszcze ma jakąś manewrowość swoją ten samochód. Patrzcie, teraz jest nawet lekko pod górkę. dwieście dwanaście. dwieście trzynaście. czternaście, no. E, przez chwilę piętnaście było, ale musimy tutaj zwalniać, będzie wyprzedzania będą. O kurczę, no a węsisi. I najciekawszą rzeczą w tym odcinku jest to, że tutaj jedzie mój Passat B pięć. Sam ze sobą, kurczę. Mogę sobie tutaj jechać. No zobaczymy, czy depnę też w Passacie. Poważnie, to jest mój Passat B pięć, ten mój egzemplarz. No puścimy go do przodu. Zmierzymy Passata. Ile tam pójdzie. No, ale wygląda dostojnie. Trzeba przyznać. Więc to Passat B pięć w Highline. W Polsce no to samochód premium ostry. A myślę, że V-Maxa sobie zmierzymy w drugą stronę. <laughs> Dziwnie się widzieć ogólnie. Mega dziwnie się widzieć. Ale dobra. Lecę. Niech Passat jedzie. Jedź, Marku, szerokości. O nie, i tutaj wyprzedzanka. W ogóle jak zużycie paliwa? dwadzieścia i cztery. dwadzieścia i cztery. No ale co zrobić? Nie no, pędzimy tutaj przecież. Na razie było dwieście czternaście i wjeżdżamy na odcinek specjalny.
Wielu się może teraz zastanawiać, jak to przecież jak jadę tutaj Abarthem, to mogłem jechać Passatem. Naprawdę, przyrzekam, to po prostu jechałem tym i tym. Jest to dość skomplikowane, ale da się tak zrobić ogólnie. No i jazda. dwa dwa pięć wpisane, Abarcik. Masz teraz z górki, wprawdzie pod wiatr, ale z górki. Dobra. dwieście dwadzieścia sześć kilometrów na godzinę według G P S-u. Zawrócimy sobie tutaj. W drugą stronę jeszcze raz zmierzymy. Będzie z wiatru. Zobaczymy. Zjeżdżamy na drugim zjeździe za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Szmuln. Oj, trzeba tutaj fachowy pomiar sto dwieście sobie zrobić. Powiem wam, można się spodziewać, że w Abarcie będzie znacznie gorzej ze względu na to, przy wyższych prędkościach, ze względu na to, iż jest mega lekki, tysiąc siedemdziesiąt pięć kilogramów, eee, mały rozstaw osi, jest wąziutki i tak dalej. Nie, według licznika to chyba dwieście czterdzieści prawie było, coś mi się tak wydaje. I bardzo fajnie się jechało, o. Dobra, to sound check, tutaj sobie redukcję zrobimy. Jeszcze redukcja, fiacik. No! Jest ryk z takim szumem z tyłu, taki szum się tutaj robi powyżej pięciu tysięcy obrotów. Proszę, jeśli chodzi o prowadzenie. Hu, hu, hu. Ale to jest wściekły Grześ! Wściekły Grześ! Dobra, tutaj sobie troszkę odpuścimy, bo ktoś chyba będzie wyprzedzał. No, luźny Ryszard sto siedemdziesiąt sto osiemdziesiąt, ale po takich zakrętach jak, jak cholera, wściekły Grześ!
No i dobra. dwadzieścia osiem średnie zużycie paliwa. Teraz jest troszeczkę luźniej. Wiadomo, już w takim samochodziku, przy takich prędkościach to będzie troszeczkę głośniej, jest to sprawa normalna. Panie, zjeżdżaj, zjeżdżaj, zjeżdżaj. Ho, ho! dwieście dwadzieścia siedem, będzie coś jeszcze? Dobra, ja tutaj hamuję, bo ktoś może chcieć się wyprzedzać. Lepiej nie ryzykować. <laughs> Myślę, że prędkość maksymalna wyszła i tak bardzo fajna. Jak na segment A, kurczę, na miejskie auto? Teraz tutaj jeszcze zrobimy sobie pomiar sto dwieście zaraz. A może nie w tej chwili, ale zaraz. I dobra, i dzida. Na początku troszkę pod górkę, później troszeczkę z górki. No, czuć takie szarpnięcia przy zmianie biegów. O, będzie? Proszę. <laughs> Ale to jest grzyb! Szalony! No, dwadzieścia trzy sekundy. sto dwieście było minus zero trzy z górki. Spoko, spoko. I okej, mam nadzieję, że ten samochód, jak i próba autostrady, jak i ten cały w ogóle film wam się niesamowicie podobały. Mam też nadzieję, że strasznie was zaskoczyłem, że podjechałem obok siebie swoim Passatem B pięć. To było już coś po prostu... Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie trzymajcie się.